Widzowie, tutaj mamy mój rowerek. Jak widzicie, czego brakuje? Przedniego hamulca, ponieważ sobie go rozmontowałem. Ale chcę jeszcze sobie to rozwalić, tylko nie wiem jak, bo tego się nie da zdjąć chyba. No tu nie ma żadnej śrubki, żeby ogólnie to zdjąć. Trzeba to rozwalić prawdopodobnie tym młotkiem. Dzwonka też nie mam, ponieważ mi się zepsuł i musiałem go też zepsuć. Tutaj leży zguba. Proszę bardzo. Tak idealny dzwoneczek. Do śmietnika go damy. Jesteśmy kulturalni, tak? I tak, powiem wam, co chcę zrobić w tym rowerze, a więc tak. Chcę zmienić na pewno gripy. Tutaj nie wiem, jak to zrobię, bo tutaj jest takie mega małe to. Tu, no, jakiegoś gripa się da. Ogarnie się. Później amory będę próbował tutaj wstawiać, ale nie wiem, czy to się uda. Później będę go malował chyba na takie fioletowo-czarno, coś takiego. Siodełko będzie fioletowe. Pedały będą fioletowe. No gripy będą fioletowe. Tutaj mamy lampkę jakąś, tutaj będziemy to rozwalać. No chyba jest pognie. Tutaj mam tylny hamulec, ostatnio sobie go naprawiłem, ulepszyłem. Można driftować, także jest nice.
Hoje vou pro Mandela, de beck na mão. Cheguei na viela.